Siema, witam was w kolejnym odcinku z grą Battlefield Heroes. Z wami Rychu Cappuccino i
Mr. Redflow.
tym razem na mapie na Księżycu. Czyli może być fajnie.
Brawo Yeti. Była forteca, ale... No, ale.
Ale wywaliło z serwera.
Wywaliło cały serwer.
Jest tutaj jakiś snajper, który nie wiadomo skąd wali. Właśnie coś mnie zdjął. Dobra.
Skąd on wali?
Sorry, że nie od początku rundy nagrywamy, ale tutaj i tak dostać się razem to jest masakra piłą mechaniczną.
I to snajper nie był.
What the fuck, ktoś tu narzucił bombek.
Ej, no to jest nie fair, koleś na dwie strzelby.
No idź.
Achtung!
Tam koleś szedł.
Ja rzuciłem beczkę do niego.
Ale krzywo rzuciłem. A nie, dostał. Zabiję go, a taj. Hard.
A.
Łap, to we mnie strzał z tej strony.
Ała!
No wytyfy.
Tam!
A. 9.
O, kryta dostał.
Rzucaj, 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 wiej, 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 wiej. Zabiliśmy go?
Nie.
Dedaj kapanie. No nawet...
<laughs> Skoczyłem go, zabiłem, ale został ten bez szachu.
Muszę przykampić. Ale go od pleca wziąłem.
Cia! Dynamit!
Dedaj!
Dynamite!
Jest! Pięknie, ale nawet nie miałem... Czemu ja nie dostaję zabicia i nawet asysty? Jak ja go cały czas prułem i koleś mi zabił. No i żal. Dobra, nieważne.
No ale gunwo!
What the fuck, what the fuck, what the fuck, lecę.
Oni na spawna nas trzymają. No what, skąd?
Uj, jest ostro, ale tak ma być.
Ty na serio, ja z respa nie mogę wyjść, bo do mnie walą.
Zarzucę petardy. Koleś bez głowy, koleś bez głowy, zabrał nam flagę, zabrał nam flagę.
Dostał. <laughs> 5. Ale dostał.
Ach, no ja nawet go nie zabiję.
Ej, następny idzie.
Fuck, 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 fuck. Muszę chwilę przykampić.
Ale ich tu jest. O, ale się wyrąbał w powietrze. Siaj!
No, ale mu życia zostało, normalnie prawie nie widać.
Ja na respie siedzę, bo wyjść nie mogę.
Ale 25 lew to jest, to ty?
Kto?
Ty obo... A nie, to nie ty.
Nie, to nie.
A gdzie ty jesteś?
Na respie, bo wyjść nie mogę.
Czyli gdzie?
Czy na respie?
Jak ty się nazywasz? Gorgon.
Gorgon.
Widzę cię. Ale do ciebie raczej nie dojdę.
Żywy.
Zaszedłem do ciebie, yeah. Widzisz mnie?
Te.
Ale ty żalowo wyglądasz.
Jakbym założył rogi, byłbym łysy.
Dobra, weź mnie uzdrow. Możesz. Stówkę, dziesiątkę im brakowało.
Ten 30 to jest jakaś porażka.
A to jest zwykła postać? Zwykły żołnierz?
Co?
Zwykły żołnierz to jest?
No.
No dawaj, koleś. Zarzuć kloca.
Dobra, idziemy?
No to dawaj. Przeładuję sobie.
Co też reloading szybki zrobię. Idą.
Przebijamy, przebijamy, przebijamy szybko.
Cztery. Moje granaty są niebezpieczne.
Dobra, dawaj dalej, dawaj dalej. Au, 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 au. Dostaję nie wiadomo od kogo.
Ja widzę od kogo.
Kolesia bez głowy.
Na respie mam snajpera.
No to super.
Zdech.
Na respie gdzie?
Już go nie ma, mówiłem ci zdech.
Aha. Dobrze, że jest remis.
No, cud.
Bo gdyby to było na ilość killi, to przecież już by było dawno wygrane dla nich. Czekaj, spróbuję jakoś naokoło. Bombę widzieć.
Ja tu człapkę robię na moich ziomków z Nationali.
Dawaj, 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 man, dawaj. I obchodzę mapę naokoło.
Skakuj.
Ale koleś już mnie wypatrzył. No nie, snajper mnie zdjął. Elektroprocent takim czymś jest. H8 Core J. Pamiętajcie, jak go spotkacie, że to dziwny koleś jest.
Cio!
Daj! No, zabiję kolesia z flagą!
Daj!
Ale odlot, ale odlot.
Nie człowieku wyfrunęło gdzieś, nie wiem, na drugi koniec mapy.
Ej, nie do spawna. Ale tam do...
I zabił mnie ten 30.
To jest 30 jakiś.
U nich.
Który?
Na dwie strzelby ten legendarny.
Który? A ten, a on jest trzeci u nich dopiero.
No jakiś słaby.
Dobra, czy jarajcie się.
Hej! Pum. Znowu ten makler!
Gdzie? Mam jedno HP, ładuj.
Chodźcie, gdzie to jest? Jakie proleczenia.
To jest kampa, dobra.
No snajper! Głupi kijep.
Ja tutaj kampię często, jak coś się dzieje. W tym rogu.
Aha!
Holy shit. Dobra, wyskakuję. What the, what the, what the, what the, what the fuck.
Jakie granaty się zawiesiłem w rurkach.
Do kampy, do kampy, do kampy. Uleczę.
Zawiesiłem się w rurkach. What? On tu jest!
Gdzie?
No, nad nami.
A, zwycięstwo!
Ui.
Woohoo! Yeah, motherfucker! Ale nagrywamy rzecz jasną dalej, bo dopiero 6 minut. Trochę ponad.
No ja nie chcę z nim grać.
<laughs> Ale wygraliśmy. Pierwszy raz chyba. W tej serii. Super, mega.
To ja chyba drugi.
O, no może, ale dobra, nieważne.
Dynamitem rzuciłem.
Szkoda, że tymi czołgami, buldożerami nie można jeździć.
A, to była już porażka totalna.
Ja bym chciał.
O, gościa dobrze to miotło.
Wkurza mnie napis nade mną. Gdzie idziesz?
To jest super SP.
No, jestem koło ciebie.
Fucking zawiesiłem się w tym. I koleś nam obchodzi ten od prawej flanki.
No ja próbuję. Ładuj.
Zobacz, typo jest.
What? Co to było? Holy shit, jakiś snajper wali. A jest takie...
Z kosmosu?
Skąd on wali? Jak on tam wyskakuje? Jak on, kurde, wywala na wysokość tej rakiety u nich?
Więcej.
Ale dostał ode mnie. Obrażenia 2 jakieś.
To trafi, to ja tam beczkę wrzuciłem.
Dobra, nie ma co. Z jakiej jeszcze gry będziemy nagrywać razem?
Play for free chyba BFA, nie?
No ja jeszcze nie grałem. Nawet nie mam konta.
Coś tam... Znaczy nie, konto to jest to samo co z Battlefield Heroes.
Tak?
Mhm.
A, to super.
Tylko nowy level musisz wbijać tam, nie wiesz, nie?
A ty który masz?
10. maksymalny.
No ja będę miał pierwszy.
Szybko się wbija.
Może Wolf Teama też możemy.
O, nawet? Ty, dobry pomysł.
Tam ładnie cisłem, ty też. Tylko muszę od nowa ściągnąć, ale to nie ma problemu.
Też muszę nowe ściągnąć, bo usunąłem go.
Ale nie pamiętam, jaki miałem login i wszystko.
Ja pamiętam.
No ale mój chyba nie, nie? Czy ja potem zakładałem chyba nowe konto?
Nie wiem.
No nieważne, ale możemy sobie pograć też.
Nie. I jeszcze myślę odnośnie tego Ghost Recon Online.
To będzie taka...
Jakby z tym było?
Też nie grałem, więc level pierwszy jak coś.
Też nie grałem. Tylko tą grę widziałem, także nie było.
No to ok.
No ten Jolo strzela stamtąd! Ja tam fajerwerki puszczam teraz.
Spójrz się w niebo i widzisz, jak...
Przebiłem na lewa. Nie, coś się stało, ale nie lewo.
Ja wolę fajerwerki w powietrze.
Człowieku, ja tu próbuję przeżyć, a nie fajerwerki.
Gdzie jesteś? Ja to fajerwerki wolę.
No i dedłem, a tak ładnie szło. Jeszcze jakieś chińskie.
Jeśli zrespisz, to powiedz, to ci fajerwerki wystrzelę w powietrze.
No to dawaj.
Jesteś?
No. O, co to?
Fajerwerki.
Dobra, nieważne, dawaj, nie baw się, tylko graj.
Ale urwie.
Obie flagi wróciły do baz.
No to czapa. Haja!
O, zabiłem kolesia w czasie spadania, nawet tak nie wycelowałem na ten. Musiałem mu heada chyba walnąć na farcie.
Mamy 30 snajperów, zauważyłem dopiero.
Wow! Fy, ty, fy! Umarłem. To cienkie.
Ja walę do gości z fajerwerek.
Zabrał nam flagę, dziad.
Widzę jego kolegę.
Fy, ty, fy! No daj, na czerwono jesteś! Jest, zdedł.
Chodź się uleczę.
Cześć, tam się leczy już jak coś. Dobra. Fajny plecak.
Wiem.
<laughs> Dawaj szybko.
Czego limitowana edycja.
No what the fuck, spadłem. Dobra jest.
Co koleś się wystrzelił?
No i tam się tak ciągle wystrzeliwują. Ale leci na plaka.
Ja go w ogóle nie trafiłem.
Ja pluję, jak on za ścianą jest. Dawaj, spróbujemy mapę bokiem obejść, chodź szybko. Dawaj, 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 dawaj.
Makle. <laughs>
Dawaj powoli tędy.
Zaraz patrzę, to wyskakują takie trzy jola.
To tak, żeby nas nie było widać jakoś tak.
Jedę z tego, na kontrolu.
To bez sensu.
Wow, makler, cofaj się.
Po co?
Dwóch snajperów widziałem. I oni zresztą mnie też.
Ja cisnę na hama.
Ja już jestem tutaj.
Widzę.
Holy shit, holy shit, ja już... Snajper.
Wiem.
No czemu jest duża strzałka nade mną? Tak.
No bo ci snajper namierzył, jej.
No tak pięknie przebiłem i dupa blada owłosiona, jak zawsze. I mnie zdjął koleś ze strzelbą dziwnymi skrzydłami. Znaczy strzelbą, jakimś pistolesem dużym.
Dostał ten snajper ode mnie i to dużo dosyć. Tylko prawie zabiłem już.
No to dawaj go tam. Ej, no jak my jesteśmy na samym dole u nas <laughs> w drużynie. Znaczy ty jesteś na samym dole, no.
<laughs>
Ja co się oszukiwać, nie? Zarzucę granaty tak na przeczyszczenie.
Co gościa wystrzeliło do człowieka, jest prosto poleciał.
Zabiłeś go?
No.
No, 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 no.
Asysta.
Ja trzech na razie.
Ła! Siu! Na razie muś.
O tak! Ale mnie odepchnęli, ja byłem tak pięknie.
Ło!
Tu gdzieś był koleś.
Żyję! 5 HP, ale żyję.
Dupiem... No to.
A! A!
Oh my gosh.
Walą do mnie! Pomocy!
Jak ja się odrodziłem w bazie, człowieku. Zanim dojdę, to... Trochę wkurza tu wysokie skakanie. Czasami chcesz nisko skoczyć, a tu dupa blada, nie? Musisz takiego klocka wywalić do góry, że... A ja nabiłem wyższy ten!
Szat Saszy.
To coś, kapitan, mam teraz kapitana.
Trzyma kapitana.
Jedynkę.
No.
Też masz?
No.
Który masz level?
12 na tym.
Aha, ja 11. A najwyższy jaki masz?
15, 14. Siu. What?
O, wow, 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 wow. Spokojnie, koledzy.
Nie szarżujmy. Prawie!
Wezmę sobie strzelbę. Wow, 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 wow. Jak w okopach, motherfucker. Wy ty omygy.
Wywalę na ślepo, może coś trafię.
Stoisz za mną i ciągle coś od czegoś dostaję.
Dostał! Ja się bawię ich trupami.
Jest!
Ej, te ziomki to tak latają przez przypadek, to moja robota.
Dawaj, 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 dawaj. Pomóż! No nie! Patrz, zdjął mnie. Wszystko ładowałem. Ze strzelby jeszcze misję mam jakąś. Mało używam.
Jeszcze z dwie rundy i kończymy chyba, nie?
No, bum.
Już 15 minut. Niedługo trzeba kończyć.
Czemu przeżył?
O, ktoś jest gorszy od nas, yeah. A nie.
Bo <laughs> ma 0 punktów.
<laughs> No i co z tego jest gorszy?
Ej, ziomo tak samo jak ja wygląda.
I mam czwarty kill. Wiać, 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 bomba!
Jeden.
A to chyba nasza, więc mi zrobi.
Fia! Poszło!
Ale ciężko killa zdobyć na takich levelach jak tam 25, kurde.
O! To nie tyle to, że lepiej grają czy coś, tylko tyle, że więcej skilli mają i lepsze, nie?
No i mają dużo ulepszonych kolesi z brońmi i za kasę.
Ja tego tu połowę wygrałem. No namierzył mnie, serio.
Dziadaj.
Dostał!
No i zabiję go, spalił się! Fuck you! W locie się spalił jeszcze.
Spokojnie, towarzyszu.
Człowieku, to jest satysfakcja za każdy kill! A mam dopiero 5.
Ja jeden.
<laughs>
Ci jaram.
Kurde, muszę poprawić te słuchawki, bo ciągle mi się włos.
Ja tego się z fajerwerek walę.
Uzdrowimy kloca.
Ja tego się z fajerwerek pompuję.
Ale gra jest bardzo fajna i polecamy, nie?
Tak.
W pierwszym filmie dałem link w opisie, jakby komuś się spodobał.
Ło, gdzie to jest? Gdzie ja go wysłałem, ty? <laughs> Jak zgubiłem gościa.
What?
Strzał z woleja! Następny!
Oh yeah! Zwycięstwo.
Yeah, motherfucker.
Dobra, to będzie już ostatnia runda teraz ta. Bo to już ma 17 minut. To z 25 maksymalnie niech ma, bo potem też to wrzucać.
Nie.
Ty. Może zmiana mapy czy coś. Czekajcie chwilę, odsłonię roletę, bo już mi nie świeci słońca, a ciemno jak w dupie u murzyna przecież. Kaptajn! Dobra. No, come on. No i dalej to samo. Lądowanie na księżycu, witaj! Witamy.
Papier, papier, towarzyszu.
Dobra, ci... I misja ta sama po raz 15.
Zobacz, gdzie ja jestem.
Ktoś wyleciał w powietrze. Ciebie zabili?
Nie.
Aha, mam pierwszy kill. Uuu, tam jest koleś. Shit!
No i nie ten guzik, zmarnowałem ogniste pociski.
Tam jakiś dziwny koleś ze skrzydłami i irokezem z rogów jest.
Właśnie dedu. Ja go trochę pomogłem zabić, ale nic nie dostałem za to.
Ja 151 damage'a zrobiłem. I nic nie dostałem.
A ja 28. Placmus. Pam, pam, pam.
No ale pimpadełko i mam karabinek, jest porażka.
What the fuck? No ja jeszcze włączyłem se czat. Ej, no koleś gra mi na jakieś tubie, motherfucker.
Hot!
Ale debil, no ten z irokezem i skrzydłami.
Na puzonie!
Nie wiem co to, ale trzeba ubić dziada. Jeszcze w filmiku takie
Ja mu nasrałem granatami. Ja mu nasrałem granatami pod nogi.
mi rzeczy robi, motherfucker. U nas w drużynie chyba nie tylko ja jestem normalnym żołnierzem, a reszta to jakieś dziwne potwory i inne dziwne ludzie.
Ja jestem... nie wiem czym nawet.
Jakimś kurde ninja. Matrix. No Jezus, spadłem.
Bum, sorry, ziomuś.
A se podrzuciłem grenady po prostu epicko.
Koleś mi z bliska nie trafił ani razu. Pa, pa, pa.
Zaczekaj, koleś, bym cię uzdrowił.
Uuu, ci panie! Lot w kosmos. Dosłownie. No flagę buchnął. Gdzie on jest?
Nie odrzuc... No nie! Ile on miał życia, nawet nie widać. Motherfucker. Looking for something. Nie, dobra, ciśnie kloca. Nie, coś rzucają tym. 1 HP mi ktoś zabrał, trzeba uzdrowić się. Będę stać w miejscu i pruć aż do śmierci. Umarłem, nic nie zrobiłem.
Poprawnie.
Ale koleś jest brzydki.
Ale ten Zero K ze mną buchnął flagę i tam stoi w miejscu.
No mówię, że on jest brzydki. Jezu, czego dostałem? Coś mnie zabiło w plecy. Koleś z tym chińskim laserem.
To to mnie wali. Następny koleś z chińskim laserem.
No świetnie ten guzik. No sraka 2. Ilu ja zabiłem? Jednego. 0. Nie, to jeszcze lepiej. To ty masz jednego. A jak tak może? What, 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 sniper. Dostałem.
Hej, ja nie wiem, jakoś skaczę dziwnie kontrolu.
No jak wygracie? Towarzysze Makrel. Makrel. Makler.
Wow, to ale tu się działo.
Beczka z pleców.
Idzie następny, idzie następny.
Uhuhuhu.
Gdzie on jest?
Moja beczka się chyba przydała.
<laughs> Jak go wywaliło ja. I całe życie mam. Ktoś mi uzdrowił.
Ej, ta moja beczka chyba tam przydała.
Łat, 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 spadaj, spadaj, spadaj. Dobra, nic mi nie uszkodziło. What? O Jezu, dedłem. Ten z Irokezem mnie wkurza. Jaki to jest level? 26.
25. A szósty już.
6. Chyba nabił.
No. Koleś mnie z bliska z bazuki trafił.
Ale leży zabity na plackach.
Nieprawda.
W powietrzu, jak nie. Jak widziałem.
Ej, no ale on denerwuje, on ma jeszcze jakąś dziwną rakietnicę.
No, skacz.
Bum, panie makler! Przecież to kombo granat beczka jest po prostu epickie.
No jest. Ale ja mu prawie nic nie zrobiłem. A wywaliłem cały magazynek chyba. Aż mi zlagowało. A tu dupa blada. Nic nie widzę, muszę lampkę zapalić, bo przecież nie te guziki ciąg...
Też nic nie...
No nie, znowu nie ten guzik. Jezu.
Kaciasty łap! <laughs> Headshot.
Idzie koleś!
I Rockman.
Dokładnie.
Bija go.
Idę pomóc. Na strzelbie.
Nie widzę nic.
<laughs> Dedłem. Snajper jeszcze mnie zdjął. Hard.
Jak poleciał! Co tu niektórzy robią? Się w powietrzu wystrzeliwują i olewają resztę. Ole rombo! Panie makler, ta beczka ma moc. What the fuck?
Tak!
O, fuck. Jest ten.
Fuck it.
Siu!
Co to? Pojawiłem się i coś mi buchło przed nos.
Co go trzepło?
I przegrywamy. Chyba pierwszy raz w tej rundzie. Znaczy w tej rozgrywce. Ogólnie.
Albo któryś.
Koleś, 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 wiatr, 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 bomby. Holy shit.
Asysta. Mam 4 fragi w ogóle, lol.
A ja zero.
<laughs> I remis.
I znowu bym kolcia zabił, to mi nie uznałem.
Jaki świat jest niesprawiedliwy.
Nawet asysty, nawet asysty! No skaczaj, klocu.
Poszło? I bum. Ha, ale sobie nabiłem w tego expo dzięki temu. Ej, dynamitem go odstraszę, czekaj.
Dawaj, dziada.
Tak, ja mam 26 HP, pozdro.
Możesz mieć nawet 0, dawaj, dziada. No skacz! No nie, ktoś mnie zabił od plecaka. To już ma 25 minut. Niech się skończy ta rozgrywka. Ona jeszcze 2 minuty i koniec. Dawaj, wszystko wyjmuję, co mam.
Stefan, lecisz? Siu.
Zabiłem! Motherfuck, pierwszy kill! Ale tego ze skrzydłami. Jest coś, nie? Yeah. No i mam wielką strzałkę nade mną.
Gdzie Stefan z flagą?
Ciągle w tym samym miejscu siedzisz. Chodź, tu cię uzdrowię.
Słuchaj.
Kol z flagą!
O, ziomuś! Lecisz!
No ktoś mi przyspieszył się.
I ten Jolo ze skrzydłami mi na gitarze gra.
Ty. No, a ja z nim walczę.
I ziomuś.
No jest. Dobra, teraz jadę ze strzelbą, bo chcę zaliczyć misję.
O, 20 HP, 20 HP.
Omega!
Amo! Amo mi się skończyło.
To chamskie może być.
Dawaj kanciasty.
Prój dupę! Nie dedu. Nie dedu.
Nie, to jeszcze żyje.
Nie dedu.
To serio? On się cały czas leczy.
Nie dedu. Następny. What? Jeszcze w ogóle trafić nie idzie, jak on jakieś chińskie manewry odprawia.
No.
Będzie chyba remis.
Teraz muszę tą flagę odeprzeć.
Nie zabiłem go nawet.
Przecież on cały czas jeszcze żyje.
No co ty?
Beczka! <laughs> Rozdupiona. Jezus.
Zabiłem tego z Irokozem. Yeah.
<laughs> To hard.
Ja mam 7 fragów.
A jeden. Ale jestem pod tobą i wcale nie mam dużo mniej expa. Porażka!
Chyba 300.
I tym negatywnym akcentem kończymy. Na razie i do następnego odcinka.